Witam Was serdecznie, dzień dobry. Paczuchę dostałem. <laughs> Zobaczcie. Wiecie od kogo? Od pani Bożenki. Także zobaczymy, co tam jest <laughs> w środku. Ja mniej więcej orientuję się, co tam jest w środku, ale muszę to rozpakować. Pani Bożenka odezwała się wtedy na jednym odcinku, co powiedziałem, że zacznę kolekcjonować. Po prostu już tam mam trochę, ale już tak na, że tak powiem, na ostro. Jakieś tam monety, różne rodzaje monet. Starszych oczywiście, <laughs> obiegowych nie potrzebuję <laughs> takich. No i będę sobie je po prostu kolekcjonował. Zobaczę, jak co mi z tego wyjdzie i tak dalej, ale myślę, że będzie dobrze. Także mówiła pani Bożenka, że ma jakieś tam starsze monety i mi przyśle, także zgadaliśmy się ze sobą i dostałem taką paczuszkę. Także zaraz będę ją trochę odpakuję. No i zobaczymy, co tam jest w środku. No i co, jak widzicie, rozpakowane. <laughs> Tu dostałem liścik. <laughs> No i tu będziemy. <clears throat> I tu są te monetki, widzicie? Takie różne w środku. Tak? I to będzie czasochłonne, żeby to teraz... <laughs> Jak to pani Bożenka fajnie to zapakowała. Naprawdę, ja bym na to nie wpadł, żeby to coś takiego zrobić. I muszę to jakoś tak powolutku rozpakować, żeby to miało ręce i nogi. Ojejku. <laughs> Aj. <laughs> W każdym razie dziękuję Ci bardzo, Bożenko. Ja to nie wiem, czy ja to rozpakuję teraz i pokażę, czy jak, bo to trochę czasu mi zajmie. Chociaż może ja rozpakuję przynajmniej parę monet, to pokażę, tak? No nie, nie będę całego na razie rozpakowywał, tylko parę monet po prostu rozpakuję i zobaczę, co tam w liściku napisane i tak ogólnie. <laughs> Dobra, <clears throat> no to rozpakowujemy. <laughs> Powiem wam, jest mnóstwo tych monet, tylko tak jest polepione, patrzcie. Tu jest chyba 5 fenigów, tu jest jeden fenig, 10 groszy z PRL-u. I tu są jeszcze, a co to za moneta jest? Co to jest za moneta? 10 fenigów chyba. Powiem wam, no, z wiatrokiem. Ja to potem dobrze muszę się przyjrzeć temu.
Przepraszam. Tu też są. Widzicie? Tu są jakieś inne monety też. Ach, bo one są tu polepione. Ale jak je ładnie poukładam. O, zobaczcie. I tu są też perelowskie takie 20, 50, 20, 20, 50. Złotówka jest. No dobra. <laughs> Nie spadło mi tu coś? Nie, dobra. Muszę to porozklejać spokojnie, tak po spokojności. Jak to poukładam do klaserów, czy jak to się tam nazywa, to potem tą kolekcję będę pokazywał, jak to wygląda ogólnie. I co jeszcze chciałem wam powiedzieć, bo ja dostałem tutaj jeszcze coś takiego, taką kopertę, a w kopercie, powiem wam, jest kilka tysięcy złotych. Masakra. I nie wiem, co mam powiedzieć teraz. Patrzcie. 1000. <laughs> Drugi 1000. Muszę to poprasować, porobić. Patrzcie. Kilka tysięcy, tak jak mówiłem. Trzeci 1000. 50. 100. Zobaczcie. Stare polskie banknoty perelowskie. A tak na drugiej stronie wyglądają. Zrobimy z nimi tak jak ja wyprasuję je żelazkiem, to będą ładnie wyglądać. Super. <laughs> Dobra. Te monety. Nie wiem, co to jest. To jest złotówka? Jest tu trochę tego. Także jakby ktoś się chciał pozbyć, <laughs> jasne, jakichś takich starszych monet, to oczywiście, że wezmę. Tak ja będę bardzo zadowolony i szczęśliwy, z którego to jest roku. Powiem wam, przez komórkę lepiej widać jak ten 1976. Tak jak to mówią detektoryści, pozdrowionka dla 76. <laughs> O, tak. 76.
Także sobie to poukładam jakoś i po selekcji, jakąś selekcję trzeba zrobić. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Ale jak ja sobie to zrobię te papierkowe, to pod żelazko pójdą, tak że będą fajne. No. Także jeszcze raz dziękuję Ci bardzo, Bożenko. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. Bożenka to jest jedna z moich <laughs> najwierniejszych widzów. W każdym razie jest chyba od samego, prawie samego początku u mnie. Nie wiem. No powiem Wam szczerze, że nie wiem, ale wiem, że non-stop komentuje i non-stop jest. <laughs> Także jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. No jestem mega zadowolony, naprawdę. No i tym się będę bawił dzisiaj cały dzień. O, cały dzień się będę dzisiaj tym odlepiał to i będę się bawił, segregował, sprawdzał. Będzie super. A jak będę miał kolekcję, to Wam potem pokażę, jak to wszystko wygląda u mnie. Także nie będę Wam pokazywał, jak prasuję te <laughs> pieniążki, <laughs> bo ostatnio Wam pokazywałem, jak w słoiku takie znalazłem właśnie stare perlowskie. No, także no super, fajna kolekcja będzie. Coraz więcej myślę, że tych monetek będzie. Także jeszcze raz, jakby ktoś miał, to ja z chęcią <laughs> przyjmę. Mogę zapłacić oczywiście też jakąś tam kwotą. Możecie wrzucić, nie ma problemu żadnego. No i tyle. No to jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. No trzymajcie się. Do następnego. Pa, pa.